Fajnie zorganizowany, ale duży.
Nowoczesny, innowacyjny.
Dopracowane i bardzo wyczekiwane.
Stąd przychodzi towar dobrej jakości i w dobrym stanie dla klienta.
Koncept powstania, jakby to pierwszy taka, pierwsza iskierka, pierwsze ziarenko, to był pomysł logistyki, która zastanowiła się, w jaki sposób możemy lepiej, szybciej realizować koncept dostawy do naszych klientów.
Magazyn centralny usprawni obsługę realizacji zamówień poprzez skrócenie czasu ich realizacji. Docelowo będzie wynosił trzy dni robocze.
Skupiliśmy się na wyborze najlepszej lokalizacji pod kątem logistycznym, no i oczywiście celowaliśmy w centrum Polski.
W Polsce mamy rozlokowanych jedenaście wytwórni. Centrum Polski, czyli Łódź, była najbardziej optymalną, y, optymalnym miejscem, żeby ten magazyn powstał.
Pracując w ten sposób, skracamy tę drogę transportową, zmniejszamy ślad węglowy.
Wraz z otwarciem magazynu centralnego wdrożyliśmy zaawansowany system W M S, który znacząco usprawni zarządzanie procesami logistycznymi wewnątrz magazynu.
W naszej firmie mamy trzy sposoby wprowadzania zamówień. Telefoniczny, mailowy, więc tutaj zamówienia są wprowadzane bezpośrednio od klientów, ale również mogą być wysyłane przez naszych przedstawicieli. Trzecim sposobem wprowadzenia zamówień jest pulpit kontrahenta, do czego bardzo zachęcamy, ponieważ ogromnie nam to ułatwia pracę.
Zdecydowanie jest to duży przełom, jeżeli chodzi o nasze operational excellence. Co my robimy, to jest scentralizowanie tego procesu i zagwarantowanie kompletności zamówień dla naszych klientów.
W ramach struktury logistyki została wyłoniona specjalna komórka zajmująca się tylko i wyłącznie obsługą zamówień workowanych.
Te wszystkie plany, koncepcje, one się w końcu ziściły i możemy zobaczyć to w pięknym, nowoczesnym, czystym wnętrzu, dobrze zaplanowanym, dobrze wykorzystanym i przede wszystkim tętniącym życiem.
Chciałabym, aby klient, widząc po raz pierwszy ten magazyn, pomyślał, że jego biznes jest w dobrych rękach.